Piratów z Karaibów obejrzałem w przeciągu tygodnia wszystkie części. Moją ulubioną bajką z dzieciństwa jest Planeta Skarbów. Natomiast moją ulubioną kampanią mojej ulubionej gry jest kampania w sumie Piratów. Content się skończył, to sobie myślę, yy, odgrzewany kotlet, yy, gra z widzami, proste. No i dlatego robimy sobie taki piracki klimat trzeciego sezonu gry z widzami. Planowałem to już trochę wcześniej, ale dzisiaj stwierdziłem, znaczy nie dzisiaj, ostatnimi dniami stwierdziłem, że to będzie ostateczny pomysł. I jeszcze opowiem wam kilka ciekawostek, zanim przejdziemy do głównego odcinka. Ten statek, nie? Wpisałem sobie w internecie y, Ship, R P G Maker, M V, nie? O, i jest jakaś strona. Jest jakaś strona. O, tak, to jest dokładnie ta strona. I to kosztuje czternaście czterdzieści dziewięć, nie? To się zacząłem zastanawiać, czy mnie stać na takie przyjemności, więc klikam sobie w YouTube Studio, patrzę. A twoje szacunki przychodu to zero. <laughs> Więc nie stać mnie na takie przyjemności, więc wziąłem to zdjęcie, zrobiłem screena, przybliżyłem ten statek, obróciłem go, zeskalowałem go w porównaniu do innych tilesetsów, zajęło mi to z koło godzinki, ale efekt jest taki, <laughs> że udało mi się uzyskać tą grafikę tego statku i nie jest ona jakoś zła. Minus jest taki, że są takie kwadraciki wszędzie, ale to jest jeden z mniejszych problemów. Większy problem miałem z tym, że po odpaleniu tekstura mi się, y, tekstury mi się nie ładowały, nie? Więc sobie stwierdziłem, potrzebuję pomocy w internecie. No i wpisałem poradniki do R P G Makera M V, <laughs> ale pierwsze co wyskoczyło to były moje filmy. A ze swoich filmów tak ciężko się czegoś <laughs> nauczyć. W ogóle dziesięć tysięcy wyświetleń wbiłem, to się chwaliłem ludziom na Discordzie, wam się jeszcze nie chwaliłem na YouTubie, dziesięć tysięcy jest wbite. No ale po sporej, y, kombinacji z błędami został tylko jeden, o którym zaraz wam opowiem. No i już przejdźmy może do tego, jak będzie wyglądał ten sezon gry z widzami. Plan jest taki, że takie wiecie, morskie klimaty, morska muzyka, będzie w tle wam teraz leciała pewnie, jak jakąś znajdę. E, na razie mam mechanikę jedną. Zaprezentuję wam mechanikę, którą mam na razie. Czyli, że po wejściu do statku, bo gdy jesteśmy poza statkiem i klikniemy shift, nic się nie dzieje, ale gdy jesteśmy w statku i na przykład przepłyniemy sobie tutaj, klikniemy shift, to jesteśmy we wnętrzu tak jakby statku, nie? I możemy sobie normalnie chodzić. Yy, całkiem, całkiem spoczko to wygląda. Niestety cały czas yy, ten statek nam sam nie znika, ale do kolejnego odcinka ja to ogarnę, nie? Z powrotem klikamy shift, jesteśmy na miejscu, gdzie byliśmy przed chwilą. Patrzcie, teraz tutaj będziemy, nie? Klikniemy shift. I znowu jesteśmy w tym samym miejscu, nie? Czyli za pomocą shifta tak jak będziemy mogli wchodzić na nasz statek i gadać sobie tutaj z jakimiś ludźmi. To fajno, fajnie można to sobie potem ogarnąć. I teraz, o co ja bym was prosił? O jakieś plany na... to może być potem powiększone, ale o jakieś plany, na przykład, wiecie, jakieś miasto pirackie, jakieś wyspy tutaj opuszczone. Pokminimy trochę. Główną fabułę nie wiem, czy chcemy od razu kminić.
Bardziej mi się sugerował, jakby to poszło w stronę pierwszego sezonu, aniżeli drugiego. Bo w pierwszym sezonie było wszystko bardziej chaotyczne i w tej grze myślę, że właśnie bardziej na taką chaotykę postawimy. Więc jeżeli wam się spodobał pomysł, zejdźcie w komentarze i napiszcie. No więc jak macie pomysł, to napiszcie pomysł w komentarzu. No i myślę, że to w sumie byłoby na tyle. Jeśli wam się spodobał zamysł serii, dajcie kciuka w górę. Yy, elo, elo.